No dobra, moi drodzy, witajcie w kolejnym Wrap Life'ie. Zanim w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co takiego ciekawego będzie, to chciałem Was zaprosić na sklep wrapster.pl. Dawno tego nie robiłem. A tu klient akurat zamówił sobie dwa poradniki. Poradnik PPF i poradnik ściemniacza, świat folii i biznesu. Wszystko dla ludzi, którzy chcą zacząć przygodę właśnie z oklejaniem pojazdów. Ja tutaj sobie dalej pakuję. A co w dzisiejszym odcinku? Oklejanie Audi A3 folią trudną, no bo satin black, tak, z 3M-ki. Czarna satyna, bardzo wymagająca, także chłopaki się tam narobią. Oprócz tego będzie u nas Michał, gdzie będzie robił korektę lakieru plus nakładał ceramikę na BMK. No i Rafał jeszcze będzie miał takie fajne zleconko, połączenie knifelessa, trzech różnych kolorów, taka flaga Włoch przez całe autko, także zapraszam Was do materiału. A ja pakuję dalej. A, miałem życzenia jeszcze napisać. O, zapomniałem. W tym tygodniu, który teraz będzie nadchodził, ja będę pakował wszystkie paczuszki i wszystkie będą właśnie otrzymywały takie pozdro ode mnie wypisane i oprócz tego będzie w tym tygodniu obowiązywał zapach Sex on the Beach, także wszystkie paczuszki będą ładnie pachniały naszym zapachem. Także zapraszam Was na sklep wrapster.pl jeszcze raz, jak chcecie podpisik i ładnie pachnącą paczuszkę, no i zajebiste kosmetyki detailingowe oczywiście.
Look. Yeah, I gotta keep it trilly on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go down the rabbit hole. Got a couple carats round my neck. Self-respect, when you out of line, you put yourself in check. They don't hear me, they don't hear me though. Cycles going round and round and round like a merry-go. Stand for truth or fall for any old scenario. That's why I keep my circle smaller than a Cheerio. Cause it's the company you keep. Stay woke, please don't get caught sleep. End up.
Nowy tydzień, nowe wyzwania, tym razem Audi A3, które przyjechało do nas na zmianę koloru i zmieniamy ten piękny brązowy kolor, bo to dla mnie taki brąz jest. No generalnie jest ciemne, to jest bardzo duży plus. Kleimy ciemną folią, więc już w ogóle jest bajka. Klient zażyczył sobie, żeby zmienić to na czarną satynę. A więc tak, czarna satyna od producenta folii 3M, jest to folia o numerze S12, także powinno pójść łatwo, gładko, sprawnie. Na pewno łatwiej i szybciej niż z korwetą.
Yeah, I gotta keep it trilly on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go down the rabbit hole. Got a couple carats round my neck. Self-respect, when you out of line, you put yourself in check. They don't hear me, they don't hear me though. Cycles going round and round and round like a merry-go. Stand for truth or fall for any old scenario. That's why I keep my circle smaller than a Cheerio. Cause it's the company you keep. Stay woke, please don't get caught sleep.
End up sowing what you reap. Know your worth and don't sell cheap. The ghost is inside of me, can't take it out of me. Don't matter where I been, it's about where I'm meant to be. I be shining perfect timing, check your watch, watch, watch. And I know who I am, I am no longer lost.
Wystarczy ci taka odpowiedź?
Wyglądam teraz młodzieżowo. Mam w piwnicy małe kotki. Mogę wam pokazać. Co robimy, moi kochani? Tutaj zajmujemy się serwisem olejowym, wymiana rozrządu, wymiana paska PK. Zakładamy felgi na zimowe i pompujemy te lepsze powietrze azot i płyn do kierunkowskazów. A to już Czarek zrobi. To było na poważnie, a tak na żarty to robimy tutaj dwuetapową korektę lakieru. Zabezpieczamy lakier powłoką ceramiczną o twardości 9H. Zakładamy powłokę na felgi oraz na wszystkie szyby. Żółty pad, żółty koch, kombinacja one-stepowa, że tak powiem, ale do drugiego etapu liźniemy sobie jeszcze to na czarnym padzie, bo ten błękitny jest bardzo ładny.
Co, cieszysz się, że u nas jesteś?
Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Zmiana planu, wjeżdżamy ostro mikrofibrą, bo owady już porobiły naprawdę zniszczenie, posiały na tym lakierze, więc to trzeba odciąć. I to chcę słyszeć!
Ja dostałem właśnie awans w firmie i rozlewam kosmetyki. Jak będzie mi tutaj Czarek, Błażej albo Basia, czy ktokolwiek marudził, że muszą porozlewać kosmetyki, to ja też rozlewam kosmetyki.
Znowu mamy Nawarę, która do nas wróciła w sumie na przegląd. I przy okazji jeszcze przyciemniamy lampy. Ta lampa wcale łatwa nie jest do zrobienia, także zawracasz mi już gitarę, a mi tutaj woda odparowuje, nie? Także go away, go away, man. No ja ci zaraz... Dobrze, dobrze. Ja ci w obiektyw pyknę, dawaj.
The blow, doc, hold up, wait a minute, now I'm strapped in. I done seen the light, so grab a camera for the action. Learn to play the hand I was dealt in my advantage when the cards in my hand. Every move is a gambit, understanding what's a king. He can't recognize his queen as his equal. What's a king? Who don't really got love for the people? What's a king? Who ain't ready go and fight against the evil? What's a king? He don't know another king is supposed to lead you. Thought we would be dead from this. They ain't know we bred for this. They sending apologies, tell us send that recompense. Everything seems fair, love and war. Thought they gave me all they had, well telling them send some more. You got something you'll live for. Means more when it's something you'll die for. With this life, I'ma give more. 'Cause it's a lot of people I'ma ride for. I'ma ride for. Been fighting all my life, born ready. Prepared for the pain and the strife, born ready. You really want me, come and get me? Born ready. Understand I got a million soldiers with me? Born ready. Some family in a box, other family members boxed up. But no matter the circumstances, promise that won't stop us. Life like Super Mario, from underground I popped up. Shoulda level up every time I make the block jump. Royal we pay for the royalty like ASCAP. Dividends invested in myself like I'm the NASDAQ. Never tripping, I'm setting traps for my demise. Do it all, I'm Forest Whitaker, I barely bat an eye. Yeah, push me to the limits, I may bend, but I never fold. I'm a living witness to the greatest story ever told. At the verge of dying, but the lessons life provided made me learn and floss up. So the line in the looks better go. Life becomes legacy, so what hill will I die on? Told you I am legend, so my son will be an icon. Snapshot of the vision, better focus in like Nikon. Here to make a difference that keep living after I'm gone. You got something you'll live for. Means more when it's something you'll die for. With this life, I'ma give more. 'Cause it's a lot of people I'ma ride for. I'ma ride for. Been fighting all my life, born ready. Prepared for the pain and the strife, born ready. You really want me, come and get me? Born ready. Understand I got a million soldiers with me? Born ready.
Mamy zakończoną korektę lakieru. Po finałowej inspekcji lakier przygotowany, odtłuszczony, wymyty. Teraz przystępujemy do aplikacji powłoki ceramicznej. Po co? Powłoka ceramiczna utrwala nam efekt uzyskany poprzez polerowanie lakieru. Wydobywa nam jeszcze bardziej głębię koloru, tworzy nam powłokę ochronną na lakierze, przez co lakier przy bieżącej obsłudze jest łatwiej umyć, lakier bardziej się błyszczy, uwydatnia nam ten kolor, ale najskuteczniejszą ochroną jest i tak folia PPF.
Czekaj, bo jestem zatłuszczony. Co my tutaj mamy? No i jak widać jest Fiat 500. Dzisiaj moim zadaniem jest, żeby odtworzyć wzdłuż całego auta flagę Włoch. Auto wiadomo, no, wcześniej było kompleksowo przygotowane, umyte pod oklejanie. I co chciałem Wam pokazać, to to, jak to technologicznie będzie wykonane, żeby uniknąć jak najwięcej zakładek, bo można by było zrobić teoretycznie pasek, pasek i pasek. Ja stwierdziłem, że zrobimy to inaczej, więc tak jak tutaj można zobaczyć, jest najpierw knifeless jest położony, do tego na knifelessa jest biała folia naklejona i dopiero później na górze dajemy knifelessy i co to nam daje? Daje nam to, że po pierwsze tutaj nie będzie zakładek, a druga sprawa jest taka, że tutaj na równo będzie idealna krawędź i nie będzie widać, że pod spodem jest folia. Tak naprawdę na pierwszy rzut oka będzie się wydawało, że to jest całkowicie jednolita jakby grafika i myślę, że to będzie dużo lepiej wyglądało. Wiadomo, zabiera mi to troszeczkę więcej czasu, ale efekt końcowy mimo wszystko warto poświęcić trochę więcej czasu na to, żeby klient był zadowolony. <laughs> Dochodzimy do lotki i zaczynają się problemy. Bardzo, bardzo łatwo można to zobrazować. Po prostu tutaj pasek musi być w miarę prosto. Robić coś mniej więcej tak. No i tutaj już niestety będę musiał zrobić jakoś, o, widać pięknie nadmiar. Gdzieniegdzie lekko wymiar będzie uciekał, ale to tylko gdzieniegdzie, nie? Więc, a potem znowu wrócimy do tego wymiaru.
Oh no, not again, what the fuck is you doing? Just stop it, get head to this shit. Yet I'm stacking the traffic off and this provision so deaf and the addict. The fuck am I supposed to just say that I got it?
Dobrze, moi drodzy, kolejna realizacja, jedna z ulubionych realizacji, mianowicie zmiana koloru z czarnego na czarny. Tym razem z czarnego połysku pojechaliśmy na czarną satynę. Folia firmy 3M, jest to Black Satin, folia o numerze S12. Dodatkowo zmieniliśmy troszeczkę folię na chromach. Stara folia została rozklejona, no i wrzuciliśmy nową od firmy 3M, również czarny połysk. Przednie lampy i tylnie lampy zostały przyciemnione, tył troszeczkę mocniej. No i na sam koniec zostały przyciemnione szyby folią ceramiczną z dożywotnią gwarancją, a na folię nałożyliśmy powłokę ceramiczną firmy Gtechniq.
My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about.
Pamiętajcie, w naszej branży najbardziej liczy się pewna ręka. <laughs> Cóż za poświęcenie. No tutaj wyświetla Wam się, dlaczego jestem mokry i jak do tego doszło. A w tym momencie jeszcze na gębie jestem mokry. Powoli będziemy kończyli ten odcinek. Słuchajcie, BMK nie bez powodu się szykuje, ponieważ już w ten weekend, czyli od jutra w naszym świecie, nie w tym odcinku, jedziemy na Tor Krzywa znowu poupalać E34 i sam nie wiem, co jeszcze nas tam spotka. Będziemy na pierwszym w sumie zlocie Street Unity, tak się nazywa zlot, no i będziemy sobie latali bokiem i mam nadzieję, że część z Was widzów też tam spotkamy. Także BMK się szykuje, a my powoli kończymy ten odcinek, także cały przejazd i nasz pobyt na torze Krzywa E34 już za tydzień o godzince 12 w niedzielę. Z mojej strony zostawcie suba na kanale, dzwoneczek, jeżeli ten materiał Wam się podobał. Zostawcie też obserwację na naszym Instagramie, co jest ważne. No i zapraszam na TikToka w sumie, <laughs> jak już tak sobie lecimy po socialach i na sklep wrapster.pl po kosmetyki i narzędzia detailingowe. Z mojej strony to wszystko. Kłaniam się nisko. Cześć! A kto został do tego odcinka, pisze w komentarzu Camaro. Czemu? Bo będzie klejone. W sumie to już jest. Ale wy tego jeszcze nie wiecie i nie widzicie.